Witam gorąco wszystkich, ja jestem dariis i zapraszam Was na kolejny polski map tour o mapie Split Mountain Ranch. Jest to mapa stworzona przez Silver Eagle, Shantyboys Map Creation. A pojemność mapy 214,50 MB została wydana 14 kwietnia 2023 roku. Na wszystkie platformy. Mapa się prezentuje w ten sposób. Zaczynamy akurat w miejscu, gdzie jest farma. A że jesteśmy na farmie, no to możemy wspomnieć również o slotach na konsolę. Na poziomie łatwym zaczynamy od 873 slotów, a poziom średni i trudny 672 sloty. Także tak mniej więcej wygląda mapa. Na poziomie łatwym mamy pole numer 35, pole numer 2, no i sektor 34, gdzie znajduje się farma. Również do gracza na poziomie łatwym należy właśnie te miejsca, gdzie nie ma pól, które można sobie wykorzystać do różnych rozgrywek, do budowania różnych budynków, stawiania budynków, wszelakich rzeczy do roleplayera. Także to na poziomie łatwym. Na poziomie trudnym tego nie ma. Jeśli na poziomie trudnym zaczniemy, to koszt tych obrzeży jest prawie 4 miliony, także no trochę to kosztuje. Jeśli chodzi o cenę, to tak, tutaj jest teren leśny 423, tutaj mamy 4,31 hektara pola, to jest za 78 tysięcy. Tutaj mamy 7,92 hektara za 144 tysiące. Tutaj mamy 17 hektara za 129 tysięcy. Także myślę, że tu ceny są nawet takie, jakiś placyk, co można sobie budynki postawić za 17 tysięcy. Można sobie tutaj coś dobrać, wybrać, także ceny pól są nawet w miarę naprawdę poniżej średniej moim zdaniem. Po 15 tysięcy, 0,83 hektara. No, także przyjemnie, jeśli chodzi o ceny. Dobra, jeszcze teraz sobie sprawdźmy sobie, jak wygląda kalendarz. Kalendarz siania i zbiorów. Także myślę, że jest ok, taki bardzo podobny do standardowego. Żadnych takich specjalnych jakichś tam zmian. Jeśli chodzi o znajdźki, kontrakty są dostępne. Znajdźki, jest ich 100, także tu możecie sobie poszukać sobie Jeśli lubicie, jesteście zwolennikami poszukiwania różnych takich rzeczy, to tutaj jest to na mapie dostępne. Dobra, teraz możemy w sumie przejść, jaki sprzęt jest tutaj na farmie. Na farmie mamy taki skromny, bez szału, mały traktor John Deere 6110M o mocy 130 koni. Tu mamy ciężarówkę o mocy 425 koni, to mamy harvester o mocy 449 koni, 10 570 pojemników pojemności na nasiona, ziarna, przepraszam. Pick-up, dwie przyczepy, które się ze sobą łączą. Jedna 40 400 litrów, <clears throat> druga 35 200. Co tu mamy? Header. Header 7,5 metra szeroki. Mamy kultywator 160 koni, wymaga 4 metry szeroki. No i siewnik 210 koni, wymaga 4000 litrów pojemności na nasiona i 6 metrów szeroki jest. <clears throat> No i tak to wygląda, jeśli chodzi o sprzęt, od którego zaczynamy. Tutaj mamy farmhouse. Tu standardowy taki, który był na początku budynek. Mamy silos 400 tysięcy litrów. Tu mamy wiatę jedną, tu mamy budynek statyczny, czyli się nie otwiera. Tutaj mamy krówki 15, pastwisko takie niewielkie, koło, naprzeciwko krówek, o tutaj mamy prawdopodobnie to będą owieczki. 25 owieczek tutaj pomieścimy. Tutaj mamy miejsce, gdzie złożymy sobie palety i bele. To jest to jedno, co niedawno wyszło od Giantsów. Magazyn taki. Magazyn, to nie magazyn, to jest taki bardziej schowek wiata. Tu mamy 108 świnek. Czyli jeśli chodzi o te budynki na farmie, są to standardowe. Nic jakiegoś tam specjalnego, specjalnej zdolności, umiejętności nie mają. Tu mamy hangar z warsztatem, proszę. No i tak by to wyglądało, jeśli chodzi o farmę. Mamy jeziorko, proszę, bardzo fajne, można sobie pobierać wodę spokojnie. Głęboko tu jest niesamowicie. No i sprzęt jest porozkładany tutaj po tym. W sumie tam dużo tego sprzętu nie ma, no ale jest tutaj na farmie cały.
Dobra, w takim razie bierzemy się na przejażdżkę. Trzeba pozwiedzać. Ładny czarny pick-up. Stylowy. Teraz muszę sobie tutaj włączyć. O, tak, dobra. I teraz co? Jak widzicie, teren wokół bardzo ciekawie wygląda. Nie widać, gdzie są obrzeża, gdzie <clears throat> jak to, w którym miejscu się ta mapa kończy. Fajnie to widać z tej perspektywy. Teren w miarę płaski jest, z kilkoma pagórkami, także nie będzie to miało jakiegoś tam dużego wpływu na maszyny. Głównie główna farma znajduje się na płaskim terenie, także z tym nie ma też problemu, żeby tam dobrać jakiś sprzęt. Ale zawsze powtarzam, że wszystko zależy, jaki teren sobie zakupicie. Tam musicie mieć pod uwagę właśnie gdzieś z tyłu głowy. O, zaraz. A czemu to tak jest? Tu mamy tutaj ruch lewostronny? O, co jest grane? Znak po tej stronie, tutaj. Nie wiem. Dobra, jedziemy w dół. Zaczynamy. Jak widzicie po lewej stronie, tam już jest koniec mapy. Zrobione jest to właśnie z takim wałem. W ten sposób rozwiązane, żeby nie było widać tego brzydkiego takiego zapadu mapy, co się dzieje pod mapą. No ruch jest widać prawostronny, a ten ulice pomalowane są na ruch lewostronny. Nie wiem, może zmienili niedawno. Tu mamy tak, mleczarnię. Za mleczarnię zapłacimy 70 tysięcy. Obok mleczarni mamy piekarnię. Za piekarnię zapłacimy 50 tysięcy. No i mamy tutaj jeszcze przędzalnię. Za przędzalnię zapłacimy 60 tysięcy. No i jeśli chodzi o ten teren, na którym się znajdujemy, no to jest tutaj 36 tysięcy, to ten teren kosztuje 17 740. Na tym terenie już będzie można sobie coś postawić wtedy, bo tu dużo miejsca jest, także nie dużo kosztuje, a ciekawie to wygląda. Można coś postawić. No obok jest widać tam handel zwierzętami. Także to jest takie małe centrum. Tutaj coś się dzieje. Coś tu można porobić.
No i teraz jedziemy dalej. Jakieś farmy statyczne są, które można na pewno sobie wykorzystać. Ale sprawdzę, czy to jest ten teren. O, można sobie go kupić, no, czy 40 tysięcy kosztuje. Także można sobie wykorzystać i takie farmy z budynkami statystycznymi. Co tu jeszcze? Jeśli chodzi o cienie, barwy, no to widzicie, że jest wszystko w porządku. Należy tym składzie i ładzie. O, ciekawe. Jeszcze takiego czegoś nie widziałem w farmingu. Aż się muszę zatrzymać. Wow. Coś nowego. O, ciekawe. Jakaś taka atrakcja turystyczna. Turystyczno-geologiczna. Dobra, a jakieś wąwozy. No, topografia nawet dość taka w miarę ciekawa. Chyba tam miałem jechać. Mi się tak wydaje. Czy to będzie droga? Nie, miałem tam jechać. Dobra, zawracamy. Się okazało, że muszę jednak tamtym wąwozem przejechać się do kolejnych punktów. Gdzieś tutaj był ten skręt, prawda? O, jest. No, ciekawie zrobione. I tu jest wjazd. I tutaj mamy co? Mamy tartak. Tartak razem z produkcją desek. Za tartak ile zapłacimy? 100 tysięcy standardowo. Czyli z tego co widzę tutaj wszystkie budynki, to wszystko jest takie standardowe. Nie ma jakichś specjalnych budynków, które by były dedykowane do tej mapy. 60 tysięcy za fabrykę desek. No i jak to wygląda na mapie. W sumie tak, zaczęliśmy z tego miejsca, gdzie jest farma. Pojechaliśmy tutaj na wschód, w dół, na południe, tutaj. Później tu zrobiliśmy sobie ten teren, co teraz właśnie znajdujemy się. No i co, teraz do góry. Tu mamy jeszcze tutaj taką dużą, no nie wiem, silosownię, czy jak to tam nazwać. I później tam na górę jeszcze są.
Dobra, może pojadę jednak tędy przez pola. Tak myślę, zrobimy, zobaczymy. Widzę, ten teren jest dość płaski, także nie powinno być chyba żadnych problemów, żeby przyjechać. Z tego co widać, to nawet nie ma za bardzo dużo jakichś ogrodzeń, ostrzeżeń, jeśli chodzi o sprzęt. Jest to dość otwarta przestrzeń. Także duży sprzęt to jak najbardziej tutaj będzie pasować, nie będzie żadnych problemów. Mamy stację paliw, no i mamy również skup w tym miejscu. O, jako sklep. No i dobra, i teraz śmigamy tutaj sobie przez łąki, przez trawę. Taki spokój, cisza na tej mapie. Gdzieś tu droga powinna być. O, jest. Idziemy auto. Spoko. I sobie wjedziemy teraz tak, jak to powinniśmy sobie wjechać. Drogą tutaj na ten teren. O. No i co tu mamy? Tu mamy fabryczkę olei. I również chyba główny sklep, z tego co widzę. Fabryka olei kosztuje 80 tysięcy. A tutaj mamy główny sklep. I gdzieś sobie naprawimy sobie rzeczy. Proszę, dostosujemy, naprawimy. Takie tam. Jest drugi wjazd tutaj od pola. Tutaj mamy ciężarówkę z przyczepami. Także nie wiem dlaczego nie jest na farmie, jest w tym miejscu. Także jeśli byście szukali na farmie ciężarówki, to jej tam nie ma. Jest tutaj. Taki wyjątek. Nie wiem dlaczego. Tak miało być. No i co? Jedziemy do kolejnego punktu. O, jaki mur tu jest postawiony. Wow. A tym punktem jest biogazownia. Za biogazownię ile zapłacimy? 446 tysięcy. Standardowa biogazownia. Nic specjalnie dodanego do niej nie ma. No i jadąc dalej, tam wyłaniają się kolejne jakieś budynki. W tle widzę, ale chyba od tamtej strony trzeba będzie wjechać. Teraz to objedziemy ten pagórek taki zarośnięty drzewami. No i to powinno być po lewej stronie wjazd. O, jaki ciekawy wjazd, wow. Co to jest? Jakaś farma statyczna. Lub takie jakieś osiedle domków jednorodzinnych. A to co to takie?
Szopa stoi. Tak znikąd. To jest teren, który możemy kupić. Czyli co? Stąd pojechaliśmy tutaj sklepy skup. Stąd pojechaliśmy tutaj sklep ze sprzętem, no i fabryczka. Tu do góry biogazownię. Jesteśmy teraz w tym terenie, a ten teren, a można sobie zakupić jako farmę. O, 40 tysięcy kosztuje. Ciekawe. To też takie ciekawe. Mi przypomina takie te niebieskie dzwoneczki, które w lesie się strasznie wysypują. Już ten okres minął, bo on był no, z 2 tygodnie temu się wysypały te kwiaty wszędzie tutaj w Anglii, w lasach. Jak to tak się wysypie, to strasznie taki piękny dywan robi. I naprawdę <laughs> efekt wizualny jest niesamowity z tymi kwiatkami. Ja się tak zastanawiam. Wow, żyletki. Czy ja tu gdzieś będę mógł skręcić w lewo, na południe? Przydałoby mi się tam do kilku punktów dostać. Nie wiem. Ciężko określić się, czy tu będzie jakaś droga po lewej. Tutaj gdzieś coś powinno być, jest. Całe szczęście. Okej. I tutaj po lewej stronie mamy skup jakiś, tylko o, jest tu droga. Cieszę się. O, proszę, jest skup. Jeden, tu jest drugi. Stąd jeszcze jedno miejsce było. Chyba tą drogą się tam dostaniemy. Gdzieś po środku mapy było. Na lewo od... O, na prawo od farmy, jak patrzymy na mapę. Czy uda mi się tam dojechać, to nie wiem. Myślę, że Nie dojadę. Też jakieś takie właśnie atrakcje turystyczne. Chyba tam coś jest z tym związane. Nie w tą stronę, ale dobra, pojedziemy tu najpierw, zrobimy. O! Czyli to będzie jakaś restauracja przy atrakcji turystycznej z skup. Okej. I teraz tutaj mamy kolejny ten taki mega duży skup. Olbrzymi, taki typowo amerykański. Olbrzymiasty, olbrzymiasty skup. O, z takim skupem jednym. Duże budynki, naprawdę masywne.
No i dobra. Ja się teraz zastanawiam, czy coś jeszcze zostało nam na tej mapie do zwiedzenia. Czyli stąd wyjechaliśmy tu, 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 tymi zygzakami. Tu zrobiliśmy ten jeden skup, zjechaliśmy na dół. Tu był ten turystyczny, tu jest taki większy z silosy. No i stąd trzeba byłoby się jeszcze udać chyba w to miejsce. No tu jest coś ciekawego, też można było coś wam pokazać. O. No to jest tak już, myślę, że tak poza rozgrywką taki element. Coś w stylu jak te tutaj, co są niby te atrakcje turystyczne. Wygląda jak fort. Dobra, teraz tu. Ale jeśli chodzi o ukształtowanie takiego terenu, to nawet fajnie wygląda, przyjemne. O, to jest jakaś droga polna. Przyjadę przez pole? A, to jest dojazd do pól tylko. Te kształty są takie dość nawet tych pól takie. Myślę, że pracownik powinien spokojnie obrobić to. Chyba źle pojechałem, tak mi się wydaje. No ale dobra, jedziemy dalej. No to jest w sumie niedaleko. O, tu jest rzeka. Przedostanę się gdzieś tutaj? No gdzieś dojadę na pewno. O, pięknie, zjechałem. I tu mamy właśnie takie kolejne takie miejsce turystyczne. O, tada. Nie wiem, tak przyjechać, odpocząć psychicznie od pracy. <laughs> Wiem, pracujemy tutaj, żeby odpocząć na tej grze, także zabrzmiało to tak dziwnie. Dobra. Jeszcze tak z góry popatrzymy na to, jak to się ma tutaj. O, fajne. Pomysł świetny, no. Tylko że można było ten pomysł jeszcze jakoś też fajnie wykorzystać. No. Dobra, no mapa wygląda z góry, tak? Już nic więcej tutaj nie ma do pokazania takiego specjalnego. Tak jak mówię, no głównie te pola to są na takim dość dużej płaszczyźnie, także nie powinno być problemu ze sprzętem a obrobić te pola.
Także spokojna mapa, duże pola, można spokojnie łączyć pola, też nic nie ma żadnych ostrzeżeń. Także rozgrywka, jak chcecie, możecie sobie zagrać na maksymalnie dużych sprzętach lub średnich, na małych też w sumie tutaj, bez ograniczeń. Dobra, z mojej strony to wszystko. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam gorąco i zapraszam na kolejny już niebawem Polski Map Tour. Na razie, cześć.